Contando, contando, rezando que seas lo que ando buscando.
Nowe domu i dziś będziemy dekorować to oto dom. Będziemy budować takie craftingi, które będziemy mieli w tym domu. Już tutaj widzę coś zbudować. Ale to tyle. I jak razem będzie po pięćdziesiąt trzy łapki w górę, to ja sobie pokazuję poradnik, jak zbudować taki oto dom. Na początek wam pokażę, jak to prezentuje tak naokoło. Widzicie, i tutaj też na zewnątrz to
This is my fuck you anthem. I'm going out drunk and dancing. Call it reckless abandon.
ja wyglądało tak bo
I call it my. Why'd I even date you anthem? You're not even rich or handsome. Call it a temper tantrum. I call it my. Fuck you anthem. Why'd I fuck you anthem?
i żelazo
Always knew you'd ruin my life, ruin my life, yeah.
ale na pewno zrobię.
Love me, leave me, cut like a knife, leave me to die, yeah.
Zrobimy tak dwie rzeczy.
This is my fuck you anthem. I'm going out drunk and dancing. Call it reckless abandon.
Skrzynia. Skrzynia. Dobra. I skrzynię postawimy obok. Czyli, że tak cyk i cyk. No i to tak ładnie wygląda. Jeszcze może na przykład stojaki na zbroję. Bo jak widzieliście na początku mam założoną sobie zbroję. Nie wiem czemu sobie tak po prostu założyłem. No i pada deszcz, super. Ale my nie wychodzimy z domu. Cyk, może tak niech będzie, będą ładnie na piecach. Cyk. Yy, nie wiem skąd ja mam tego dirta. No dobra, powywalałem to wszystko. Żelazo, nie wiem po co mi. I zbroję zdejmę i sobie na ten położę. Yy, położę. Wywieszę sobie na, jak on miał, na stojak, o. W sumie będę miał takie dwie zbroje. Yy, <laughs> hej, ja, ja teraz wpadłem na taki fajny pomysł z challenge'em. Kto chciałby taki challenge na tym tutaj serwerze, że mam, żeby, yy, żebym tutaj survivala przeżył. Kto chce, zostawia łapkę w górę.
Będzie to z moją siostrą. Jeśli uda mi się udostępnić serwer w, serwer w LAN, to może będzie z moją siostrą. Yy, teraz tak, weźmy sobie jakieś itki. Cyk, mieczyk, oczywiście wszystko najlepsze, tak abyśmy mogli przeżyć wtedy na, w tym challenge'u. Wiem, że trochę się te teraz interesuję bardziej tamtym challenge'em, bo chciałbym na tamtym ym, challenge'u przeżyć. Dobra, to teraz może lazurit. Gdzie jest tutaj lazurit? Tu jest blok la, lazur... O, jest lazuryt. Dobra. Ciebie tutaj na razie włożę. Ale nie, bo w sumie lazurytu potrzebujemy więcej, bo tylko jeden. Muryt to tak staka. O. Staka sobie wezmę. Cyk, tutaj mieczyk damy. Tutaj to odrzut jeden, ostrość jeden, pogromca nieum, nieumarłych jeden. Nie wiem, co to jest za enchant, ale weźmy sobie na razie odrzut jeden. Ym, później sobie więcej mieczy zrobię, żeby sobie zrobić lepszy. Wydajność jeden. No to sobie weźmiemy tu wydajność jeden. Wydajność jeden, wydajność jeden, wydajność jeden. Wydajność jeden. Co ma wydajność jeden? Dobra, niech tu będą im wydajność jeden. Teraz sobie wezmę więcej mieczy. Czekajcie. Yy, tu. Czyli, że tak. Miecz tu, ty na razie, ty na razie, ty na razie. Wy już mi nie będziecie potrzebne, więc żegnam Państwa. Yy, cyk, cyk, cyk. Yy, dobra, więcej mieczy oczywiście. Nie chcę diamentowego, ja chcę takie. Jeszcze kowadło, aby je wszystkie połączyć. Kowadło. Cyk. No w sumie kowadło mi się w domu przyda też. Jeśli macie pomysły, jak co bym mógł jeszcze dodać do mojego domu, to śmiało piszcie w komentarzu, bo ja bym chciał wiedzieć, jakie macie jeszcze pomysły dla mnie. Niezniszczalność jeden może być. Yy, ostrość jeden. Jeszcze nie mam. Zmora z, z czego? Stawongów. Odrzut jeden. O, tego jeszcze nie mam. Sobie weźmiemy to. Zmora stawongów. Ostrość jeden. A bo to będziemy mieli ostrość dwa. Dobra. W kowadle łączymy to.
z tym. Mamy cyk, to z tym. Nie mogę? Aha, to chyba z tym, tak. Teraz cyk, cyk. Cyk. Mamy fajny, dosyć, no taki semieczek, nie? Taki semieczek mamy. Tutaj mamy wydajność jeden. Ja bym potrzebował fortuny. Fortuna. Morska fortuna tylko jest. To nie wiem, weźmy sobie może coś z księżyczek, to chyba będzie tutaj. Tak. Ochrona przed ogniem, to na zbroję oczywiście. Łagodny upadek na buty. Ochrona przed wybuchem. Zaklęty ogień na miecz. Porażenie, nie? Wielostrzał. Szybkie ładowanie trzy. Może sobie weźmiemy ochronę cztery już mam. Nie, ochronę chyba cztery nie miałem. Tak, ochronę cztery jeszcze wezmę. To chyba tak. Yy, bierzemy to oczywiście. Napierśnik sobie wezmę. Zobaczymy, z czym mogę połączyć napierśnik. Ochrona przed wybuchem. Łagodny upadek mogę też? Nie, łagodny upadek na buty wezmę. Ochrona przed ogniem nie mogę. Zaklęty ogień. Nie, zaklęty ogień dwa to na miecz. Szybkie ładowanie na miecz. Ochrona cztery nie mogę. No czemu nie mogę? Aha, bo mam ochronę przed wybuchem chyba. Dobra, ale ciebie już sobie założę. No i mam już kozacki napierśnik. No i gites. Teraz sobie może weźmy spodnie. Z czym mogę połączyć spodnie? Godny upadek, dobra, niech już będzie. Cyk tu, cyk tu. Ochrona przed ogniem mogę. Zaklęty ogień na miecz. Szybkie ładowanie miecz. Ochrona cztery. Fajnie, gdyby dało radę. Idzie. Dobra. O, już widzę, że idzie noc. To sobie szybko wpiszemy komendę. O, dobra, sobie zakładamy. No i mamy już nogawice. Teraz weźmiemy to I to. I teraz jeszcze będę musiał na nowo wziąć książeczki. Jezu, ochrona cztery. Mam już. Yy, weźmy sobie klątwa znikania i po co? Pogromca nieumarłych pięć, ostrość pięć. O, ostrość pięć to sobie na miecz wezmę. Ochrona przed wybuchem cztery. Dobra, dajemy to. Przed wybuchem cztery, pyk, tu mamy. Na butki może ochrona cztery, pyk. No i już mamy cyk i cyk. Nie są to zbytnio mocne enchanty, ale zawsze jakieś są. Ten kask zdejmiemy, on już jest dla nas bardzo słaby. Witamy naszą lepszą i dobrą dosyć zbroję. Ym, Klęty ogień. Yy, cyk. Szybkie ładowanie i ostrość pięć. O kurde, dobra, czekajcie, idę to, to przetestować. Czekajcie, weźmy sobie Iron Golema z respy. Zobaczymy, jak to będzie walić. Czekaj. Gdzie żelazo? Już sobie to wyobrażam. Co to jest za blok? Blok rudy żelaza. Ja wiedziałem, że takie coś jest nawet. Teraz dynia. Cyk. I teraz tak, respimy golema. Cyk i cyk. Dobra, dawajcie. I ciuch, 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 ciuch. Z moimi C P S-ikami. No i w kilka hitów ciebie na hita, kurna, biorę. A giganta? Ej, co na hita, nie? Ile on ma H P? No i ty oczywiście musisz ginąć też. Dobra, a więc na dzisiaj to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, a ja się z wami żegnam. Pa!